Ponieważ d4bad. Dziękuję, to wszystko, co miałem do powiedzenia. Darthian bez odbioru. A teraz już zupełnie na poważnie. Ogólnie do tego materiału skłoniły mnie głównie komentarze pod moimi paroma ostatnimi filmikami oraz również parę rozmów na Discordzie, na kanałach innych twórców, które zobaczyłem wokół moich filmików. Dlaczego gracze tak bardzo narzekają na Diablo 4? Dlaczego ludzie, którym tak najwyraźniej nie podoba się Diablo 4, ciągle o tym Diablo 4 gadają? No i właśnie chciałem o tym dzisiaj podyskutować, ponieważ mam wrażenie, że powód jest nieco inny niż ten, dla którego większości osób myśli, że tak może być. Przede wszystkim chciałbym wyeliminować z tego konfliktu, nazwijmy to, dwie strony. W tym w sumie jedna nie jest totalnie stroną narzekającą, ale powiedzmy, że chciałbym wyeliminować dwie skrajności. Po pierwsze, ludzi, którzy religijnie bronią Diablo 4, uważając, że gra jest po prostu idealna i w sumie dopóki jemu się podoba, to nic innego nie ma znaczenia i którzy będą bronić Diablo 4 niezależnie od tego, co z tą grą by się nie działo. A drugą stroną są ludzie, którzy totalnie nie lubią Diablo 4 i tak naprawdę jedyny powód, dla którego mówią o Diablo 4, to po prostu, żeby się pośmiać z Diablo 4. No jakby to są po prostu dwie skrajności, tam jakby stanowiska są oczywiste. Co z ludźmi, którzy są gdzieś tam po środku, czyli tak zwany, mam wrażenie, to są właśnie ci główni narzekacze. Ja właśnie na przykład spotkałem się ostatnio wobec mnie z takim argumentem, że uważam się za wielkiego znawcę, że jestem wielkim narzekaczem, że jak mi się gra nie podoba, to żebym po prostu w nią nie grał. No i pewno każdy, kto, nie wiem, nawet lubi Diablo 4, jakoś tam trochę, który gra chociaż trochę to w Diablo 4, któremu ta gra sprawia jakąś przyjemność, ale przynajmniej raz, czy to w komentarzach, czy właśnie będąc twórcą internetowym, odważył się powiedzieć coś przeciwko Diablo 4, na pewno spotkał się z takimi tekstami, że tak to ujmę. Mam wrażenie, że wbrew temu, co niektórzy mówią, czyli że nie wiem, gracze stali się roszczeniowi, że gracze stali się jak rozwydrzone dzieci, że gracze nie znają swojego miejsca, cokolwiek to znaczy. Mam wrażenie, że prawda jest nieco inna i szczerze mówiąc, winny jest trochę sam Blizzard i sposób, w jaki prowadzony jest Diablo 4. Nie, to nie jest tak, że próbuję teraz z siebie zrzucić winę na Blizzarda, bo oczywiście jeżeli ja na coś narzekam, to oczywiście biorę to na klatę, co nie zmienia faktu, że powody, dla którego społeczeństwo graczy aktywnych Diablo jest tak spolaryzowane, jest właśnie sam Blizzard i samo Diablo 4. Ponieważ weźmy na warsztat takiego najprawdziwszego casuala, ponieważ bardzo często powstają takie głosy, że no kurczę, Diablo 4 jest grą przeznaczoną dla takich najprawdziwszych casuali, a mimo to casuale, bo ja na przykład też sam się uważam za casuala, narzekają na Diablo 4. No i skąd się to bierze? No bo wiadomo, wokół też Diablo 4 powstał ten mem, że Diablo 4 podoba się głównie dad gamerom, że to jest gra przeznaczona dla dad gamerów, dla graczy, którzy mają dwie żony, 8 dzieci, pracują na dwie zmiany i mają tylko 40 minut tygodniowo, żeby pograć w Diablo 4 i ich zdaniem tempo rozwoju Tempo rozgrywki jest spoko, wszystko w tej grze jest spoko i wszystko jak najbardziej powinno w niej zostać niezmienione. Tylko prawda jest taka, że tacy gracze najczęściej w ogóle nie udzielają się w internecie. Prawdziwi casuale, prawdziwi dad gamerzy, nawet ich tak ochrzcimy, to są gracze, którzy faktycznie grają sobie w gierkę w zaciszu własnego domu. I albo ta gierka im się spodoba i będą w nią grali i oni raczej nie mają też czasu zgodnie z tym, ile czasu jakby zajmuje im sama gra, ich życie prywatne, ile im zajmuje, to są ludzie, którzy raczej nawet nie oglądają filmików na YouTubie, którzy nie wchodzą w dyskusje na Redditach i forach. Oni co najwyżej krótko po premierze Diablo albo po wyjściu każdego sezonu piszą: ja bawię się aktualnie super, mam nadzieję, że też inni się tak super bawicie jak ja i grają swoje. A jeżeli nie lubią tej gry, to po prostu odchodzą sobie gdzieś na bok, po prostu szukają innej gry. Też mi na to jeden widz zwrócił uwagę, bo ja się kiedyś zastanawiałem na streamie na Twitch TV Darthian Podłoga, dlaczego aktualnie żyjemy w czasach, gdzie bardzo dużo ludzi uważa, że gra, która jest oceniona jako 6, 7 na 10, to jest gra słaba. Jakby po to jest system w większości przypadków 1 do 10. Oczywiście to, że nie da się tak łatwo takim systemem ocenić gry, to inna kwestia. No ale jeżeli już nawet używamy takiego systemu, no to jeżeli skala jest od 1 do 10, no to gra 6, 7 na 10 nadal jest gra, która jest powyżej średniej. Nadal jest taki średniak plus, taki przyjemny średniak, albo no taka prawie dobra gra, ale taka, która raczej jest warta uwagi. No i jeden z widzów zwrócił mi słuszną uwagę, że no kurczę, mimo wszystko duża część graczy są właśnie ludzie, którzy nie mają czasu na granie w przeciętniaki, więc tak naprawdę dla nich gra poniżej 8 na 10 to już jest gra nie warta uwagi, bo po co mają grać w grę 6, 7 na 10 w swoim ograniczonym czasie, skoro mogą grać w tym czasie w grę 8 albo 10 na 10, prawda? I to jest zrozumiałe i właśnie tacy gracze również odejdą raczej w ciszy, po prostu uznają, ok, Diablo 4 to nie jest gra dla mnie, pójdą sobie grać, nie będą wyzywać, nie będą marudzić w internecie, jak to jest mi zarzucane i tyle. Kurde, nawet mój tata, od którego ja poznałem w ogóle Diablo 1 i Diablo 2, dla którego moja mama uważa, że ja jako dziecko bardzo długo musiałem spać z zapalonym światłem na korytarzu przy moim pokoju, ponieważ twierdziła, że to jest wina tego, że oglądałem, jak mój tata grał w Diablo 1 i 2. Mój tata, kiedy wyszło Diablo 3, po 2 dniach grania uznał, że Diablo 3 jest słabe, że mu się nie podoba i nigdy więcej go nie odpalił. A my wtedy z moim kolegą, z którym graliśmy z moim tatą, to też w ogóle było ciekawe doświadczenie granie z kolegą i z tatą w Diablo w party, ale mniejsza o to, się dziwiliśmy, jak mój tata tak szybko mógł powiedzieć, że Diablo 3 nie jest grą dla niego. Przecież my nawet kampanii chyba wtedy, z tego co pamiętam, do końca nie przeszliśmy. A mój tata chyba właśnie z tego co pamiętam, kiedy te słowa padły, no to dosłownie dograł kampanię do końca, pobawił się tam chwileczkę w endgame'ie, jaki wtedy istniał w Diablo 3, no i przestał w nie grać. I jak mój tata, weteran co prawda serii Diablo, ale casual, tak szybko po prostu odtrącił od siebie Diablo 3. Z czego to wyniknęło? Kiedy właśnie myślałem o tym materiale, o tych komentarzach, które czytam na YouTubie, to trochę mi to zastrzykło. Trochę mi to przekręciło kluczyk w stacyjce mojego mózgu. Po prostu mój tata, osoba znająca swoje preferencje, wiedziała, że Diablo 3 nie jest targetowane do niego. Jego nie obchodziło to, czy Diablo 3 jest obiektywnie dobrą czy złą grą. I dużo casualowych graczy nie potrafi uzasadnić, dlaczego im się gra podoba lub nie podoba. I nie ma w tym nic złego. Dopóki oczywiście nie próbują bez argumentów udowodnić, że gra jest dobra, dlatego że im się to podoba. Ale jeżeli mówimy totalnie o subiektywnym czerpaniu radości z gry, no bo gry, sprowadzajmy je do tego, czym są, czyli są po prostu, powinny być dla nas zabawą, powinniśmy miło przy nich spędzać czas. Wiadomo, są też gry kompetytywne, no ale załóżmy, idźmy do takiego koru totalnego. Gry mają po prostu sprawiać frajdę graczowi casualowemu. I mój tata po prostu wiedział, że ta gra nie sprawia mu frajdy. Jego nie obchodziło to, co jest z tą grą nie tak. Po prostu zauważył, że targetem Diablo 3 jest inna grupa graczy niż on do niej należy. I ktoś może stwierdzić, że przynudzam, że ten wstęp jest przydługi i o co mi w ogóle chodzi. Ale właśnie teraz zbliżamy się do meritum. Diablo 4 ma prawdziwy kryzys tożsamości, jeżeli chodzi o to, jaki rodzaj graczy jest odbiorcą Diablo 4. No bo jak naprawdę wyglądała sytuacja z Diablo 4 nawet na premierę gry? Z jednej strony było takie wrażenie, że jednak to jest gra dla osób bardziej casualowych. Gra była bardzo łatwa. Tak naprawdę głównie liczył się item power, chyba że miałeś jakiś bardzo specyficzny build. Co nie zmienia faktu, że tak naprawdę do dotarcia do ancestrali to nie miało aż takiego znaczenia te statystyki, tylko patrzyłeś na item power, więc jest dość łatwa mechanika. Gra ogólnie jest łatwa, nie ma żadnego skomplikowanego systemu craftingowego. Legendary power masz zawsze w kodeksie, możesz bardzo łatwo sobie ulepszyć weapony. Upgrade'y też są banalnie proste. No nie ma tak naprawdę w tej grze niczego oprócz Uber Lilith, co stawiałoby ci realne wyzwanie. Wtedy to były trochę Nightmare Dungeony, ale powiedzmy, że tak naprawdę musiałeś dojść do 60, co nie było jakimś dużym wyzwaniem, a reszta to już było totalne mierzenie sobie FJ, a Uber Lilith była broken i niesprawiedliwa. Więc pierwsze wrażenie było takie, że ej, no mega casualowa gra dla totalnych casuali. Z drugiej strony, nagle takim casualom jest wrzucany w ryj system paragonów, który jest totalnie autystyczny, który żeby nim rozporządzać, szczególnie w tamtym momencie, musiałeś po prostu siedzieć z Excelem i wyliczyć, jakie procenty ci się najbardziej zgadzają, a system afiksów, system itemizacji również był nie dość, że po prostu no, popsuty i nieprzemyślany, to również dla gracza casualowego był bardzo mylący. Jak tutaj sobie wybrać dobry gear, kiedy efekty są tak bardzo specyficzne, kiedy są takie bardzo specyficzne warunki, żeby aktywować bardzo specyficzny efekt? I tu było takie zderzenie się dwóch światów, że z jednej strony, oczywiście ja nie mówię, że te mechaniki były dobre i głębokie, one były skomplikowane, ale płytkie. No co nie zmienia faktu, że tam poziom skomplikowania był właśnie przypisywany temu, że ej, to chyba jest jednak nie do końca skierowany dla mnie jako casuala, bo ja trochę nie rozumiem tych itemów, ja trochę nie rozumiem tego paragona. Co kończyło się tym, że no jeżeli głównie chodziło o staty itemów, to albo patrzyło się w net, albo się szło full vulnerable i kryta, bo to było najbardziej broken combo z istniejącą jeszcze wtedy matematyką. No a paragony właśnie patrzyło się w internecie i tyle. I już nawet na samej premierze mieliśmy taki zgrzyt pomiędzy tym, Dla kogo jest ta gra? Potem Diablo się rozwija i coraz bardziej zaczyna wchodzić w tą stronę casualową. Content staje się coraz łatwiejszy, wszystko przychodzi nam coraz łatwiej, wszystko jest trywializowane. Oczywiście niektóre buildy są nerfione, ale to po prostu nie utrudnia per se gry, tylko trochę w bardziej irytujący sposób sprawiało, że przez tę grę progresowaliśmy. Tak naprawdę od startu Diablo gra stawała się coraz łatwiejsza. Dopiero tak naprawdę, kiedy wszedł sezon czwarty, rework itemizacji, a co za tym idzie również masterworking, bardzo było duże narzekanie wtedy casuali na to, że ej, nie podoba mi się to, że itemy mogę brikować, że itemy mogę zniszczyć na zawsze, bo przecież kiedy ja mam tylko 40 minut w tygodniu, bo moje dwie żony się ze sobą nawzajem kłócą, a moja ósemka dzieci sra mi aktualnie na dywan, no to ja nie mam jak wydropić nowego itema, jeżeli zbrikuję mój najlepszy item. I to był taki pierwszy punkt przełomowy. A nie, przepraszam, jeszcze był punkt przełomowy w sezonie trzecim, gdzie uważam, że, no nie chcę tego powiedzieć, bo sam jestem casualem, ale dobra, uważam, że tacy najbardziej casualowi gracze, najbardziej dad gamerzy, jakich się da znaleźć, zepsuli totalnie sezon trzeci, narzekając, że o matko, te pułapki są takie trudne, ja nie umiem w tych pułapkach przechodzić, ja nie umiem zdobyć najlepszego skarbu, to jest takie trudne. Więc co zrobił Blizzard? Dał nam tyle buffów z tych pereł, że no tak naprawdę nie dało się spierdolić runa vaultów i zawsze po prostu byłeś w stanie otworzyć najlepsze skrzynki, przez to cała aktywność, całe wyzwanie, cały motyw sezonowy, no poszedł się jebać tak na dobrą sprawę. Okej, w trzecim sezonie mieliśmy znowu jakby bardzo mocne ze strony Blizzarda pójście na rękę graczom casualowym. W sezonie czwartym no to było takie mieszane, no bo z jednej strony afiksy zostały uproszczone, stały się bardziej czytelne i dla casualowego gracza za tym idzie również, stały się przyjemniejsze, chociaż bardziej zaawansowani gracze oczywiście też się z tego cieszyli, no bo system afiksów był po prostu głupi, no ale nagle pojawił się ten masterworking, który nie dość, że stał się strasznym gold i mat sinkiem, trzeba było bardzo dużo farmić, żeby chociażby resetować te masterworki, żeby w ogóle robić masterworking, no to jeszcze mogliśmy sobie temperingiem, przepraszam, nie masterworkingiem, zbrikować przedmiot. I no i trudno, nie masz tego przedmiotu. No i potem znowu koszta wszystkich sinków zaczęły się obniżać, już nie potrzebowaliśmy tych materiałów tak dużo. Na PTR-ze w ogóle też bardzo dużo po tym reworku kosztowało chociażby printowanie Legendary Powera na itemy, co też moim zdaniem było dobrą zmianą, bo to sprawiło, że okej, graczu, mimo tego, że teoretycznie masz ten Codex of Power, możesz w każdej chwili wyciągnąć Legendary Power i nałożyć na item, to już nie jest coś, co masz za darmo, to nie jest coś, że po prostu o, dropnąłem item z super statami, od razu podmieniam na mój stary item, no bo Legendary Power sobie i tak nałożę, nie? Nagle w sezonie czwartym, szczególnie w PTR-ze, pojawiły się takie rzeczy, że kurde, Diablo 4 może nie staje się grą dla totalnych weteranów, hardkorów, ale no zdecydowanie zaczyna pokazywać, że ej, dobra, my nie chcemy być grą dla takich totalnych, największych casuali. No tylko potem znowu się zaczęło to ułatwiać, znowu te koszta zaczęły być redukowane. W końcu wyszedł sezon Piąty, który nawet już w tym momencie nie pamiętam, co robił, a Infernalne Hordy, które były spoko i z którego chyba wszyscy się w sumie cieszyli, tam nie doszło do jakichś super zmian pod takim względem, czy to bardziej dla casuali, czy to bardziej dla weteranów. No i wychodzi dodatek. Wychodzi dodatek wraz z sezonem szóstym. I tu jest XD, które widzimy z miniaturki, które pokazuje największy problem Blizzarda, że Blizzard pyta się graczy, oczywiście Rod Ferguson, nasz ukochany Rod Ferguson, który zadał to pytanie na Twitterze, powiedział, że to jest oczywiście niezobowiązujące pytanie, że to nie jest tak, że oni się tym sugerują, ale i tak moim zdaniem PR-owo nawet to wygląda bardzo źle. Zadaje pytanie, czy powinni naprawić Spiritborna. Bo to nie chodzi o to, że Spiritborn jest OP, bo po prostu takim go zrobili w cyferkach. Znaczy zrobili, ale duża część tych cyferek polega z tego, że po prostu się przeliczyli, przekalkulowali i on jest po prostu broken. On jest po prostu też trochę zabugowany w niektórych miejscach, chociaż większość bugów zostało fiksniętych. Twórca gry, pytający się graczy, czy tak naprawdę mają naprawić zabugowaną postać, czy może jednak ją zostawić, no bo fajnie się nią myka, no to jest moim zdaniem już jakaś paranoja. Przecież kiedy Blizzard spojrzy na statystyki, powinien powiedzieć, że kurwa, no coś jest nie tak, Spiritborn jest jedyną klasą, która jest w stanie robić 150 pity. Kolejna klasa za nią chyba tam robi max 118 czy coś w tym stylu. No to chyba coś jest nie tak i może warto by było, nie wiem, zamiast może właśnie nerfić, to może popodnosić te klasy wyżej. Tak by pewnie część osób powiedziała, nie nerfić Spiritborna, no ale Spiritborn jest trywialny. Ja specjalnie na premierę, znaczy na premierę, spóźniłem się z premierą, bo byłem na urlopie, ale mam w tym momencie dwie postaci, Spiritborna i Nekromantę. I to, jak Nekromanta się musi namęczyć w porównaniu do Spiritborna, to jest niebo a ziemia. Nie twierdzę, że gra Nekromantą jest jakaś totalnie trudna i to jest, wiecie, nagle, że Diablo 4 jest mega trudną grą i już poziom trudności jest taki, jaki powinien być. Nie, Nekromanta nadal sobie radził zbyt łatwo, co nie zmienia faktu, że Spiritborn przy nim to jest totalny wywóz. Widzisz to nawet jako gracz grający inną klasą, że to nie jest tak, że to mój Nekromanta powinien dostać buffa, tylko widzisz ewidentnie, że to Spiritborn powinien dostać nerfa, bo on totalnie trywializuje content. I ktoś może powiedzieć, ale Janek, przecież Blizzard zawsze tak robi, przecież jak wychodził Lich King, to przecież Death Knight był OP, przecież zawsze jak wychodzi klasa, to ona jest mega OP, a potem jest nerfiona do ziemi. Ja to też dokładnie pamiętam z Legionu, jak zacząłem grać Demon Hunterem, który był totalnie OP, a potem go tak znerfili, że przez 2 albo 3 tygodnie nikt nawet na Mythic Plusy nie chciał z Demon Hunterami chodzić, bo byli to po prostu bezwartościowi. Nawet jeżeli zrobisz coś takiego w takim blizzardowskim stylu, to oczywiste dla ciebie powinno być, że to trzeba naprawić, to trzeba sprowadzić na ziemię, to trzeba wszystko wyrównać, a nie pytać się graczy, czy oni chcą, aby to zrobić. I to się sprowadza do tego, bo gdyby to był taki pojedynczy tweet, to bym powiedział, a dobra, tam Rod Ferguson znowu zachlał, znowu na Rodcastach będzie opowiadał, że był wczoraj u jakiejś gwiazdy Hollywood i zachlali strasznie. I napisał tweeta po pijaku, jak wujek, który mieli Twittera z Googlem i wpisuje nagie kobiety na Twitterze i to publikuje, zamiast wpisać w Google wyszukiwarka. Blizzard niejednokrotnie pyta graczy o feedback i oczywiście było mnóstwo sytuacji, kiedy to jest dobre, ale Tak jak sezon trzeci, tak jak to pytanie o Spiritborna, Blizzard powinien być bardziej konsekwentny w wizji swojej gry. A niestety Blizzard bardzo chce, aby Diablo 4 podobało się wszystkim. I tu wracamy, robimy pełne kółko do tego, o czym mówiłem na początku. Dlaczego ludzie narzekają na Diablo 4? Ponieważ, podchodząc do konkluzji, Blizzard chce, aby ta gra podobała się wszystkim. A jak podoba się wszystkim, to nie podoba się nikomu. Hardkorowi bardziej gracze narzekają na to, że gra jest ciągle ułatwiana, że content jest zbyt łatwy, że aktywności nie są ambitne. Casualowi gracze narzekają natomiast, że nie są w stanie robić pita większego niż 80, że nie są w stanie wejść na World Tier trzeci, mimo że tak naprawdę nic im to nie zmienia między World Tierami, tylko po prostu powiększa im to F-jutka. Oni będą narzekać na to, że no dobra, już możemy resetować scrollem tempering, ale jeden reset temperowanego itema to jest za mało. My powinniśmy móc resetować temper affixy tyle razy, ile będziemy chcieli. Dlaczego wszyscy narzekają na Diablo? Ponieważ ci wszyscy narzekający na Diablo to jest tak naprawdę kocioł graczy zarówno mega casualowych, jak i bardziej, nie wiem, weteranów, nazwijmy to, bardziej prosów, chociaż nie lubię używać tego słowa. To jest mętlik takich ludzi, ponieważ ci najbardziej, którzy się obrazili na Diablo 4, mają to w dupie, ewentualnie się z niego śmieją, a ci, którzy są totalnie casualowi, będą po prostu pykać w gierkę, która jest przyjemna dla nich, nawet jeżeli nic jej nie osiągną. Jeżeli nawet nie dadzą rady wejść na tego Tormenta pierwszego, ale mają fajne aktywności, podoba im się pykanie mobków i oni enjoyują tą grę, im się to podoba, tak stereotypowo mówiąc. I oni po prostu siedzą na utkanej, siedzą sobie cichutko z uśmiechem na ustach i grają sobie w gierkę, która im się podoba. Zaś w tym kotle narzekaczy są ludzie, którzy aktywnie grają w Diablo 4. Są ludzie, którzy aktywnie chcą, aby Diablo 4 ich zdaniem była lepszą grą niż jest aktualnie. Tylko przez to, że sam Blizzard nie wie tak naprawdę, do kogo kieruje Diablo 4, przez to, że w jednym sezonie nagle utrudniają grę, po to, żeby w dwa kolejne sezony ją ułatwiać, po to, żeby w kolejnym sezonie drastycznie ją ułatwić, żeby znowu w kolejnym drastycznie ją wyciągnąć do góry. To przyciąga ludzi, którzy na przykład, nie wiem, przestali grać w sezonie drugim, nagle wracają, uznają, że jest lepiej. Tylko oni za sezon znowu zobaczą jakieś zmiany, które idą w stronę, która im nie odpowiada i znowu odejdą, ale wtedy przyjdą gracze, którzy wcześniej odeszli, dlatego że gra stała się zbyt trudna. Nie wiem, może to też jest taktyka Blizzarda, żeby tak rotować między sobą tych graczy, żeby raz przychodzili ci, raz ci, ale to właśnie sprawia, że niestety dopóki Diablo 4 ostatecznie nie tupnie i trochę jakby nie wypracuje sami przed sobą, dla kogo oni właściwie chcą być grą, to takie wypowiedzi będą się pojawiać. I takie kanały jak ja będą o tym gadać, bo ja jestem graczem, który wbrew temu, co dużo osób myśli, lubi Diablo 4. Dużo osób myśli, że ja nienawidzę Diablo 4, chociaż ludzie z kolei z drugiego krańca uważają, że połykam blizzardową kiełbasę za każdym razem. Więc widzicie, ja też jestem w kotle, gdzie dwie skrajności mnie atakują, twierdząc, że jestem po drugiej stronie barykady. I właśnie o to chodzi, ponieważ każdy z tej bańki będzie traktował osobę o odmiennym zdaniu jako swojego wroga.
A tak naprawdę wszyscy siedzimy w tej jednej bańce dlatego, że Blizzard nie potrafi sam przed sobą zdecydować, w jakim kierunku finalnie Diablo 4 ma iść, a co za tym idzie, do jakiej grupy odbiorców ma Diablo 4 trafiać. Więc możecie mówić, że jestem narzekaczem, że inni twórcy czy piszący komentarze są płaczkami, ale tak naprawdę to bierze się przede wszystkim z tego, że po prostu wszyscy należymy do tego ogromnego, wręcz bym powiedział zbyt ogromnego grona odbiorców, wymieszanego grona odbiorców. Czy ja w sumie jestem niezadowolony z takiego faktu? No nie, bo w sumie z jednej strony to powoduje dużo ciekawych dyskusji, no oczywiście największym minusem tego jest to, że tak naprawdę nigdy nie wiesz, czego się spodziewać do końca po tym Diablo. Za chwilę ma być Campfire Chat, po którym ja totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Czy oni tą grę utrudnią, czy oni tą grę ułatwią, czy oni zaczną zmieniać jakąś matematykę, czy oni pozmieniają jakieś aktywności, co się stanie? Nie jestem w stanie powiedzieć, w jakim kierunku oni to chcą pchnąć i mam wrażenie, że Blizzard też do prawie samego końca wypuszczania tych update'ów nie wie na dobrą sprawę, w jaką stronę chce to wszystko pchać. No i nie wiem, podzielcie się w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, czy jest to trochę prawdy, czy może przesadzam, ale nie wiem, tak sobie chciałem po prostu o tym pogadać. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Darthian bez odbioru.